Rusza remont skrzyżowania u zbiegu ulic Piramowicza, Zielona i Grunwaldzka. Trwają właśnie prace przygotowawcze, tuż za nimi ruszą roboty rozbiórkowe, a sama modernizacja skrzyżowania obejmie m.in. wymianę nawierzchni asfaltowej oraz budowę chodników.
Prace już tak naprawdę ruszyły. Mam na myśli pierwsze prace dotyczące tam chodników. Prace będą trwały do końca czerwca bieżącego roku, a w nich jakby zawiera się tutaj przebudowę skrzyżowania, to otoczenie wraz z chodnikami, no i oczywiście budowę sygnalizacji świetlnej oraz bezpiecznych przejść.
W związku z remontem ruchliwego skrzyżowania należy się spodziewać kolejnych utrudnień w ruchu w tym rejonie miasta. Z powodu inwestycji prowadzonej przez PKP, a związanej z modernizacją linii kolejowej Nowy Sącz-Chabówka, wyłączona z ruchu jest m.in. część ulicy Kolejowej, a to generuje czasowo potężne korki. Remont skrzyżowania Grunwaldzka, Piramowicza, Zielona, jak zapewnia w rozmowie z naszą telewizją sądecką radny Maciej Rogusz, będzie się odbywał przynajmniej na razie bez jego zamknięcia.
Zaczerpnąłem informację w Miejskim Zarządzie Dróg, bo faktycznie mieszkańcy dosyć bali się o to, że będzie po prostu to skrzyżowanie zamknięte. Miejski Zarząd Dróg przekazał mi taką informację, że nie planują przynajmniej na razie zamknięcia tego skrzyżowania, a jeśli będą jakiekolwiek zamknięcia, będą oczywiście one wcześniej tutaj przedstawiane, będzie informacja o nich, ale te zamknięcia, jeśli będą, to będą oczywiście bardzo krótkie, bo to się mówi o takim czasie około jednego dnia i te prace będą wtedy też prowadzone w takich godzinach poza tym szczytem komunikacyjnym, więc Miejski Zarząd Dróg tutaj uspokaja, ja również chcę mieszkańców uspokoić, że te prace nie będą jakoś wyraźnie tutaj na ten układ komunikacyjny wpływać, więc ta przepustowość i to skrzyżowanie będzie oczywiście otwarte, ale tak jak mówię, o wszystkich tutaj jakichś zamknięciach czy o zmianie organizacji ruchu Miejski Zarząd Dróg ma informować, ja również mieszkańców będę informował.
Wpływać. Modernizacja skrzyżowania obejmie też wymianę oświetlenia, a także montaż sygnalizacji świetlnej, która ma zapewnić bezpieczeństwo kierującym i pieszym.
Ma być bezpieczniej, też bierze się pod uwagę oczywiście szkołę podstawową numer 9, czyli dzieci, które podążają do tej szkoły. Dobrze wiemy, że ruch na tej ulicy, czyli na Grunwaldzkiej, Piramowicza jest dosyć znaczny, bo to przecież w kierunku ulicy Węgierskiej przebiega i na pewno te światła, te bezpieczne przejścia doprowadzą do znacznie bezpieczniejszej sytuacji w obrębie tego skrzyżowania. No i o co nam też chodziło w obrębie Szkoły Podstawowej numer 9 na osiedlu Kaduk.
Zakończenie remontu jest planowane na koniec czerwca bieżącego roku, a jego koszt to 1 400 000 złotych.